Burzyn już tradycyjnie wypełnił się biegaczami, miłośnikami Nordic Walking, dziećmi, które zaczynają swoją przygodę sportową. Cieszymy się, że widzimy po raz kolejny te same twarze, ale też nowe osoby spoza Tuchowa, też z naszej gminy. Życzymy wszystkim udanej imprezy.
Cieszymy się, że z roku na rok jest coraz więcej uczestników. Mamy tutaj bardzo fajne tereny do tego, żeby aktywnie spędzać czas całymi rodzinami, tak jak w tym roku widać, że jest wiele atrakcji dla dzieci. Także zapraszamy w kolejnych edycjach do Burzyna.
Jak dla nas super, świetny dzień, fajnie się spotkać ze znajomymi, porobić coś wspólnie.
Bardzo fajnie, za każdym razem jesteśmy. Od kilku lat wszystkie 22 są nasze pogórzańskie.
Chyba twoje.
<laughs> Tak. Jedna długi dystans, druga krótki.
Wrażenia bardzo fajne, impreza super zorganizowana.
Super organizacja biegu.
Tak, idealna pogoda.
Organizacja jak zawsze na piątkę z plusem. Nie wiem, jak ktoś się zgubił, to chyba już na własne życzenie.
Impreza zawsze jest tutaj bardzo dobrze zorganizowana. Jedzonko przepyszne.
Makaron pyszny, super, wszystko fajnie zorganizowane.
Leszek wspaniały.
Leszek najlepszy.
<laughs> Tak jest.
Na trasie bardzo mili ludzie, fantastyczni kibice, świetnie wyposażone punkty z żywieniem, z wodą, po prostu ekstra.
Pakiety startowe super, super ludzie, ogólnie bardzo fajnie się biega.
Było ciężko, no te podbiegi, były ciężki ten asfalt na końcu, co jeszcze dobił, ale całkiem niezły wynik, bo prawie niecałe 2,40, także super.
Ale trasa fajna, jest fajne przewyższenie, że 800 metrów to jest tak w sam raz.
A ja tą trasę biegłem w zimie, wiadomo, że w zimie inne odczucia były, troszeczkę było bardziej ślisko, aczkolwiek no dzisiaj było błoto, więc było podobnie, ale trasa jest naprawdę piękna, wymagająca w niektórych miejscach, ale też bardzo widokowa. Można sobie naprawdę fajnie biegając pozwiedzać.
Troszkę błotka, kamieni, ale szybka trasa nawet.
Świetny bieg, pogoda dopisuje, troszkę deszczu by się przydało dla ochłody jeszcze.
Moje dzieciaki też dzisiaj biegły, były bardzo zadowolone, ja jako rodzic też wspaniale. Także polecamy wszystkim.